Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Mikolaj Gospodarek i zapraszam na kolejny film z serii Dolomity dla fotografa. Dzisiaj przygotowałem dla Was pierwszy z takich moich ulubionych punktów widokowych. Jest to szczyt Nuvolau. Tak naprawdę jest to dosyć zabawna historia, dlatego że niemalże wszyscy, którzy udają się w Dolomity, żeby robić zdjęcia, takie jest moje przekonanie i takie też są moje obserwacje, zajeżdżają na taką przełęcz Passo Giau. No, dotrzeć tam jest rzeczywiście bardzo prosto. Z Cortiny d'Ampezzo wyjeżdżamy po prostu do góry. Jest to miejsce, z którego zobaczycie w sieci bardzo dużo zdjęć. Sama ta przełęcz jest rzeczywiście bardzo urokliwa. Jest dosyć wysoka, to jest 2236 metrów nad poziomem morza, ale kiedy spojrzy się z niej za taki majestatyczny szczyt Lagu Sella, można zobaczyć na skałach taki niewielki budynek. I ja kiedy pierwszy raz tam trafiłem i zobaczyłem to takie małe schronisko, no to po prostu trochę zachorowałem na jego punkcie i stwierdziłem, że bardzo chciałbym się tam u góry znaleźć. No i patrząc na mapę, zobaczyłem, że dróg dotarcia tam oczywiście jest wiele. W Dolomitach tych szlaków, no naprawdę, gdziekolwiek byście się nie chcieli udać, no to znajdziecie jakieś różne możliwości, łatwiejsze, trudniejsze. No tutaj jest sprawa, jeśli chodzi o fotografów, prosta, no bo ja zakładam, że jak idę na zdjęcia, to nie do końca jestem zainteresowany jakimś zdobywaniem gór i często chcę się znaleźć w jakimś miejscu w miarę jak najszybciej. W sezonie można wjechać do schroniska Averau, do Rifugio Averau, można wjechać kolejką krzesełkową. Jej dolna stacja znajduje się poniżej przełęczy Giau, także tam bez problemu można zjechać sobie kawałek i wjechać kolejką i z tej przełęczy będzie trzeba po prostu podejść już na szczyt Nuvolau do góry. Istnieje druga opcja i szczerze mówiąc ona jest moim zdaniem lepsza, dlatego że nie zmusza do jakiegoś takiego długiego schodzenia później w nocy do samochodu po zachodzie słońca. No i też nie zmusza do nocowania tam u góry. Ja przetestowałem to na dwa sposoby i spałem w tym Rifugio Averau. Nocleg tam jest dosyć drogi. Teraz jest to 78 euro z wyżywieniem, na które składa się kolacja i śniadanie. Jest to miejsce w pokoju wieloosobowym. No, po prostu po zachodzie z tego Nuvolau no to jest dosłownie 15 minut i byłem już w pokoju, w schronisku. A drugim razem wjechałem samochodem taką boczną, wąską drogą do Rifugio Cinqe Torri. I to jest bardzo dobra opcja. Ma jednak ona pewien minus. W sezonie ta droga jest bardzo wąska, więc dosyć źle się po niej jedzie, bo się ciągle trzeba z kimś mijać. A na jej końcu nie ma tak naprawdę żadnego parkingu.
I no byłem tam w takim totalnym off-seasonie, czyli po prostu już Dolomity były niemalże puste, a tam niestety był problem, żeby zaparkować, no bo tych ludzi jednak tam trochę było i po prostu no to jest coś, co może być jakimś problemem. Zwłaszcza jeśli fotograf udaje się na zachód słońca, czyli przyjeżdża jakimś takim późnym popołudniem. Wejście stamtąd do tego Rifugio Averau no, nie jest trudne. To jest tak naprawdę taka szeroka droga. Nie jest to też jakiś męczący szlak. No, tak naprawdę cel widać. Przez całą wędrówkę widzimy, dokąd idziemy. Widzimy tak naprawdę i Rifugio Averau, i Rifugio na Nuvolau. Tam również na tym szczycie można spać. No ale jest to o tyle gorsza opcja, że tam to schronisko ma taki no kiepski standard. Z tego, co zauważyłem, to chyba toaleta jest na zewnątrz. Nie wiem, jak tam do końca wygląda sprawa z wodą, jak tam wygląda sprawa z prądem. No na pewno to już taki bardziej górski klimat. Jest tam też dużo mniej miejsc noclegowych, dlatego jak ja pierwszy raz chciałem tam spać w tamtym miejscu, no to po prostu nie było już tam wolnych miejsc i dlatego wybrałem to Rifugio Averau. Sam szczyt Nuvolau liczy 2575 metrów, także on jest położony niemalże 300 metrów wyżej niż Passo Giau i no, roztacza się z niego jedna z najpiękniejszych panoram, jakie ja osobiście znalazłem w tej części Dolomitów. No bo rozległe góry, więc trudno powiedzieć, że w całych Dolomitach, ale w tej okolicy moim zdaniem jest to no, takie wybitne miejsce, dlatego że widoki są tam tak naprawdę na wszystkie strony. To jest taki punkt pośrodku gór, no, dosyć wysoki, z którego no, zobaczyć można niemalże wszystkie masywy w Dolomitach. No i tak patrząc od tej strony Averau, z tyłu widzimy Tofanę, później Cristallo, Sorapis. Przesuwając się na to, co widać bliżej, zobaczymy Croda da Lago, zobaczymy Formin, w tle będzie taki piękny masyw Pelmo, który zawsze wywołuje we mnie jakiś taki zachwyt, po prostu to jest taka potężna góra. Kawałek dalej oczywiście Civetta. No w tle gdzieś tam majaczące zobaczymy takie szczyty Pale di San Martino, one są już bardzo odległe, więc no już jest je trudniej sfotografować. No ale zobaczymy oczywiście Marmoladę, zobaczymy tak samo pięknie masyw Selli i otaczające ją przełęcze. No naprawdę jest tam trudno się skupić, trudno jest tam skoncentrować się na jakimś jednym kadrze, dlatego że po prostu no, wzrok ucieka co rusz w jakąś inną stronę. Fotografuje się tam bardzo dobrze, dlatego że wieczorem generalnie zostają tam tylko ci turyści, którzy nocują, ich nie jest zbyt wielu, także nie ma tam jakiegoś tłumu ludzi. Miejsca jest dosyć sporo. Nie jest to też miejsce, przynajmniej z mojego doświadczenia, popularne wśród fotografów, więc nie ma tam jakiejś wielkiej ilości statywów, żeby się z kimś przepychać o jakieś fajne miejsce. No ale kiedy patrzy się po prostu o zachodzie słońca na to, co tam się dzieje, no to naprawdę jest dużo lepsze miejsce niż Passo Giau, dlatego że no po prostu jest dużo wyżej i no daje zupełnie inną perspektywę na wszystkie strony. Także można fotografować i pod światło, i ze światłem, i ze światłem z boku. No po prostu coś pięknego. Ja w tym miejscu się zauroczyłem. No i ten fakt, że tak łatwo można się tam tak dostać, no jest moim zdaniem czymś, co sprawia, że naprawdę Nuvolau powinno znaleźć się na liście takich must see, must be, jeśli chodzi o Dolomity. Zejście stamtąd do tego parkingu przy Rifugio Cinqe Torri nie jest trudne. Ja schodziłem tam i udało mi się niemalże cały ten odcinek przejść jeszcze w takiej szarówce. No, słońce schowało mi się za górami, nie czekałem na jakieś nocne zdjęcia, więc po prostu ten taki odcinek pomiędzy Rifugio Nuvolau a Rifugio Averau, on jest taki, nie jest trudny, ale tam są takie skały, tak powiedziałbym, że lepiej jest go przejść jeszcze w szarówce, bo po prostu no, to nie jest daleko, nie jest to niby trudne, chociaż wiecie, w górach zawsze trzeba uważać. No, ale od tego Rifugio Averau w dół do Rifugio Cinqe Torri to tak naprawdę jest no, taka wygodna droga. Co z opcją spania tam u góry? Czy to ma sens? Jeśli chodzi o wschód słońca, no to widziałem go tam w tamtym miejscu raz i jestem dosyć sceptycznie nastawiony do tego wschodu słońca, dlatego że o ile o zachodzie to światło układa się bardzo ciekawie, tak o wschodzie mam wrażenie, że no, te długie doliny działają na niekorzyść. To znaczy się słońce jak się w nie wlewa, no to już jest dosyć wysoko, więc traci się jakaś ta magia poranka. Jest to na wschód słońca moim zdaniem trochę za nisko. Co innego Lagazuoi, o którym mam zamiar opowiedzieć Wam w kolejnym filmie. No tam już jest trochę wyżej, więc zupełnie zmienia to perspektywę. Gdyby ktoś chciał wybrać się na Nuvolau, miał jakieś do mnie pytania, chciałby się coś więcej dowiedzieć, to zapraszam, piszcie w komentarzach albo odezwijcie się do mnie na Facebooku czy na Instagramie. Chętnie postaram się Wam pomóc, bo jestem przekonany, że ktokolwiek wybierze się na Nuvolau, ten będzie zadowolony ze swoich zdjęć stamtąd, bo to miejsce, jak już powtórzyłem pewnie 10 razy w tym filmie, jest niezwykłe i przepiękne. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!